Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę wam moją elektryczną hulajnogę. Ona ma trzysta watów, jest na łańcuch, mm, ma manetkę gazu, jak w skuterach, różnych pojazdach, trąbitko ma i będziemy ją testowali, znaczy ja już testowałem, ale wam nie pokazywałem. No to zapraszam do oglądania. Dobrze, wyjeżdżamy sobie na ulicę. Ta hulajnoga jedzie dwadzieścia pięć na godzinę. No, za bardzo nie będę jechał szybko bez jednej ręki. Dobra. Ta hulajnoga ma ym, hamulec tylni, linkowy, ale ma tarczówkę z tyłu. E, trąbitko jest bardzo głośne. No i pokażę wam, jakie umiem jeszcze na tym szczu-. Dobra, przetestujemy, jak ona jedzie szybko. Dobra, to wszystko w tym odcinku z hulajnogi. Żegnam was.